Można mieć nie tylko okulary, które zmieniają na przykład, yy, przyciemniają się.
Tak jak te mam.
A, ty masz.
Te mam fotochromowe, czyli one same się ściemniają, same rozjaśniają pod wpływem słońca. E, Mają też soczewki progresywne, mają wszystkie swoje parametry optyczne, są bardzo cienkie, a z kolei te są typowo przeciwsłoneczne, ale mhm. z polaryzacją. No i tu jest duża różnica między tym, jeśli ktoś pójdzie do dobrego optyka i zapyta o okulary korekcyjne słoneczne z polaryzacją, zupełnie inna kwota, zupełnie inna jakość patrzenia niż zwykłe jakieś tanie kupione, zwykłe zabarwione.
O widzisz, to ja nie wiedziałem o tym, że to jest taka możliwość, bo mi na przykład, ja mam drugą parę okularów, taką, która zmienia właśnie fotochromowo mhm.
Fotochromowe.
I mnie się ten kolor nie podoba, bo on mi się kojarzy z Jaruzelskim, bo taki jest, tak jak on siedział w tej telewizji i ten kolor jest taki.
Tak. Tak.
A to by mi bardzo rozwiązało problem, dlatego że jak wychodzę na mocne słońce, no, no właśnie.
To, to jest cały czas zabarwiona soczewka i przede wszystkim w okularach przeciwsłonecznych my możemy sobie wjechać na przykład do tunelu samochodem i nadal widać. Fotochrom nie będzie reagował tak szybko na zmianę warunków.
A.